Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Kolejka numer dziewiętnaście w pierwszej grupie czwartej ligi to dla Podlesianki Katowice wyjazdowe spotkanie z Unią Rędziny. Gospodarze wiosną zdobyli już cztery punkty, Podlesianka nie posmakowała jeszcze smaku zwycięstwa. Goście do Kamyka przyjechali zatem z chęcią zgarnięcia trzech oczek. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie.
I już nagrywamy. No i jak chcesz potem włączyć, to drugi raz. Tutaj sobie możesz jeszcze przybliżyć i oddalić. No i tyle, no i po prostu kręcisz. Tak.
Sobotni mecz rozpoczynają gospodarze. Na pierwszą okazję w tym meczu musieliśmy czekać do czternastej minuty. Krzysztof Renner posyła piłkę, ta trafia do Daniela Paszka. Paszek w narożniku pola karnego strzela. Odbija to Artur Kowalczyk, no i gospodarze wybijają piłkę na rzut rożny. Dobra okazja Paszka. Niezły strzał, no ale poradził sobie Kowalczyk. Po tej sytuacji mamy rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne Daniela Paszka, no i Maciej Niesyto otwiera wynik tego spotkania. W piętnastej minucie meczu Podlesianka prowadzi z Unią Rędziny jeden do zera. Znakomicie odnalazł się w polu karnym pomocnik Podlesianki. Wykorzystał idealnie dogranie Paszka. No i po kwadransie gry Podlesianka prowadzi w Kamyku jeden do zera.
Chłopcy nie chcieli zacząć, to ja tu musiałem otworzyć ten worek z bramkami, prawdaż? No, bardzo dobre dośrodkowanie Daniela Paszka. Zrobiłem co trzeba i wszystko.
dziewiętnasta minuta meczu, Tomanek do Witasa. Witas, piłka na Jarnota, ten traci futbolówkę. No ale po chwili odzyskuje ją Mendela, który zagrywa na lewą stronę w kierunku Paszka. Paszek, piłka zwrotna do Mendeli, ten na lewej stronie boiska. Zagranie przed pole karne do Marcina Rosińskiego. Dobre uderzenie kapitana Podlesianki. Broni to jednak Artur Kowalczyk. Minuta dwudziesta siódma, odzyskana piłka na prawej stronie boiska. Jest Maciej Niesyto. Niesyto już w polu karnym dorzuca do Patryka Mendeli. Ten ma znakomitą okazję. Uderzenie na bramkę, przeniesione jednak tuż nad poprzeczką gospodarzy.
W trzydziestej drugiej minucie poważnie zagrozili gospodarze. Uderzenie na bramkę, mocna bomba. Na nasze szczęście nie musiał interweniować w tej sytuacji Artur Tomanek. trzydziesta piąta minuta. Strata w ekipie gospodarzy, rusza Paszek, który zagrywa do Jarnota. Jarnot próbował przełożyć sobie rywala, ten jednak sobie poradził, no i na tym zakończyła się ta akcja Podlesianki. A to już końcówka pierwszej połowy. Niesyto próba dogrania na prawą stronę, przecinają to jednak gospodarze. Ponownie Niesyto do Paszka, ten w pełnym biegu wpada w pole karne, wykłada piłkę wzdłuż bramki do Patryka Mendeli i dwa do zera prowadzi zespół z Podlesia. Bramka tuż przed przerwą, która no dała gościom dwubramkowe prowadzenie i spokojniejszą grę w drugiej odsłonie. Świetne zachowanie Paszka, który zapisuje na swoim koncie dziewiętnastą asystę w tym sezonie. No a Patryk Mendela strzela bramkę numer trzynaście w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Fajnie, fajnie, że Pacho znalazł mnie, on już nie pierwszy, nie pierwszy raz w tym sezonie e, dogrywa e, taką, taką piłeczkę, że praktycznie no ja, ja tylko dołożyłem nogę i, i fajnie, bo to też miał pierwszą, <clears throat> przy pierwszej bramce też miał asystę, także to jest, no, no tego jest, tak, gra, wiadomo, że jest to świetny zawodnik i, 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 i po prostu jak jest na boku, no to, no to nam, zawodnikom ofensywnym, y, gra się łatwiej i, i strzela, strzela się łatwiej bramki.
Druga połowa. pięćdziesiąta pierwsza minuta. Sobierajewicz do Jarnota. Jest tutaj też Bartosz Nowotny, który po przerwie zastąpił Paszka. Jeszcze jest Jarnot. Uderza na bramkę. No domaga się rzutu rożnego, ale sędzia pokazuje, że Unia wznowi grę od bramki. pięćdziesiąta siódma minuta. Strata w ekipie gospodarzy. Podlesianka odzyskuje piłkę i błyskawicznie rusza na bramkę Unii. Niesyto do Mendeli. Ten do Wacławskiego. Wacławski znakomicie wyszukał w polu karnym Jarnota. Temu zabrakło jednak kilku centymetrów, aby sięgnąć tą piłkę. No i sprawić problemowi Arturowi Kowalczykowi. Maciej Niesyto, piłka ponownie do Jacka Jarnota, ten w polu karnym. Jarnot, piłka na prawej nodze, uderzenie, podbity ten strzał. No i kończy się rzutem rożnym dla L G K S. sześćdziesiąta ósma minuta. Podlesianka cały czas w natarciu, ale traci teraz piłkę Mendela. No i to jest znakomita okazja na kontrę dla Unii. Andrzejewski na prawą stronę boiska. Tutaj jest Oskar Krawczyk, zagranie wzdłuż bramki, nie sięga tego jednak Andrzejewski.
No i gospodarze poważnie zagrozili bramce Podlesia. Adam Zając na lewej stronie boiska. Piłka dośrodkowana, ale nieco przeciągnięta. Jeszcze jest Nowotnik. Lisiński, podanie zwrotne do Nowotnika. Ten jest jednak na spalonym i sędzia przerywa grę. osiemdziesiąta czwarta minuta. Kolejna strata w ekipie Unii w środkowej strefie boiska. Jest tutaj Marcin Rosiński. Uderzenie na bramkę. Odbija to Kowalczyk. No i zażegnuje niebezpieczeństwo. Jeszcze jest Zając, ale nie było już zagrożenia pod bramką ekipy z Rędzin. osiemdziesiąta szósta minuta. Piłka wstrzelona w pole karne. Nawrot do Lisińskiego. Ten ma sporo miejsca w środkowej strefie boiska i rusza na bramkę Unii. Lisiński w pełnym biegu mija jednego rywala, mija drugiego. Cały czas utrzymał się na nogach Lisiński. Zabrakło nieco boiska, no ale doskonała akcja w ofensywie Pawła Lisińskiego, który przebiegł niemal całe boisko, no i był bliski, aby zagrozić bramce Unii. dziewięćdziesiąta minuta. Uderzenie na bramkę Artura Tomanka. Spadający liść, na szczęście golkipera z Podlesia. Piłka obok bramki. To już doliczony czas gry drugiej połowy. Lisiński. Jest tutaj Niemczyk do Rosińskiego, uderzenie na bramkę z małymi problemami łapie to Artur Kowalczyk. No i sędzia kończy ten mecz. Podlesianka zdobywa trzy punkty, które smakują wyjątkowo.
Smakują bardzo dobrze, szczegól-, w szczególności patrząc na mecz tydzień wcześniej. Zrobiliśmy tylko remis, ale dzisiaj to potwierdziliśmy, że naprawdę bardzo dobrze wyglądamy fizycznie, więc daliśmy radę, trzy punkty smakują jeszcze lepiej.
Wiedzieliśmy, że tutaj zespół Unii Rędziny jest bardzo niewygodnym rywalem, że postawi tutaj nasze, nam bardzo trudne warunki, ale my byliśmy tak dzisiaj zmotywowani do tego, żeby w końcu zasmakować tego zwycięstwa, że, że, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, spełniliśmy wszelkie założenia i, i, i udało się, także super.
Wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz. Pokazała to ta pierwsza połowa, e, gdzie, gdzie no parę razy zagrozili naszej bramce. E, no, dla nasze szczęście bramki nie, nie strzelili, ale widać, że jest to drużyna, która jeszcze w tym sezonie będzie, e, będzie te punkty urywać.
Myślę, że spełniliśmy doskonale swoją, swoje, swoje założenia przedmeczowe. Przede wszystkim pełna koncentracja była na tym, żeby, żeby tej bramki tutaj nie stracić. To się udało, dwie bramki wpadły, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że wywozimy tutaj z Rędzin, z Kamyka trzy punkty.
Z końcówką drużyna przy przeciwników dosyć solidnie pograła piłkę, utrzymywała ją, ale no, my broniliśmy się i udało nam się dowieść ten wynik do końca. Zero z tyłu to jest najważniejsze.
Dzisiaj nieważny był styl, jak, jak to, żeby, żebyśmy po prostu wygrali, bo to, po, to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne. Udało się, dzisiaj trener Grom, drugi, drugi mecz w roli trenera, sześć punktów, także wszyscy wracamy zadowoleni.
Podlesianka umocniła się zatem na pozycji lidera. Po osiemnastu rozegranych spotkaniach ma na swoim koncie trzydzieści osiem punktów. No a już za tydzień kolejne trudne wyzwanie, bo na Sołtysią przyjedzie Drama Zbrosławice, która po dziewiętnastu rozegranych meczach ma na swoim koncie trzydzieści dwa oczka. Początek tego spotkania o godzinie trzynastej.